Witam serdecznie pięknych widzów. Patch piętnaście kropka siedem i okazuje się, że kompozycja z Malzaharem dalej daje L P-czki. Także co, wjeżdżam i udowadniam, że tak jest. Bardzo prosta kompozycja w zamyśle, albowiem gramy po prostu duży front, a z tyłu stoi Malzahar, który będzie strzelać. Na dobrą sprawę gramy po prostu wagę ciężką z przodu, jak najwięcej, i geniuszów z tyłu, jak najwięcej. Malzahar plus Zac dają nam oczywiście upiora i robi się ciekawie. Na Malzaharze chcemy power upa, czyli owocka, który da nam penetrację, albowiem jeśli taki się uda zdobyć, to możemy postawić całkowicie na obrażenia pod kątem przedmiotów, które na niego położymy. Może tutaj na razie zagrać coś takiego, żeby stworzyć jakikolwiek stół wyjściowy. Ej, ławka Pandory? Może nawet mi się podoba. Kerenkery, kurczę. Dobra, trzymamy się tego pomysłu. Zostajemy przy Malzaharze. Owocek na Malphite'a na razie jakiś, żeby tam sobie z przodu stał. No i nie mam niestety stołu do wygrywania, także dostajemy w cymbał. Od razu kolejny augment? Co ty powiesz? Wziąłem łupy wojenne. Natomiast fakt jest taki, że nie będę wygrywał, także robimy sobie ekonomię i oszczędzamy. Czyli w sumie powiedziałem dwa razy to samo. Ale w głowie po prostu miałem na myśli to, że dobijamy do dziesięciu sztuk i oszczędzamy. No i co, coś tutaj wygrałem. Tutaj dalej chcemy oszczędzać i chciałbym też wejść na dwadzieścia, także sprzedam Janę. Będzie kolejna w plecy, ale udało nam się zrobić jedną sztukę złota. Dobra, przydałaby się łezka na jakiejś trójeczce tak naprawdę. Czyli akurat Darius się tu trafił. Tylko że Dariusa byśmy chcieli docelowo grać. Także zostaje. Ale dobrze byłoby znaleźć jakichś trzygwiazdkowych bohaterów, żeby zacząć kręcić tego Malzahara. I proszę bardzo, jest Yasuo. Mamy niebieskie wzmocnienie, na razie na Ziggsa. Rękawiczka też. Jakieś dwójeczki na Pandorkę, gdyż nie zmieni to mojej sytuacji ekonomicznej. No i proszę, Katarina, jest pieniążek. I kolejny. Za każde odświeżenie? Ciekawe. Może wezmę to? Czyli za każde, odświe-, oś-, za każde odświeżenie moje jednostki dostają siedem sz-, Może nie mogę się wysłowić. Za każde odświeżenie moje jednostki dostają siedem punktów zdrowia. I co my tu mamy? Zwycięstwo. Kupię Aatroxa w takim razie. Okej, dobra, mamy tu jakieś trójeczki. Trzeba je wziąć. I trafił się kolejny Darius. Robię tu ekonomię. Brylantowa rękawica już dla Malzahara będzie czekać. I dokładam kolejnego bohatera za trzy sztuki złota na ławeczkę Pandory. Może wrzucę sobie protektora zamiast Zaka na razie, żeby mocniejszy stał się Malphite, którego mam ulepszonego. Okej, tutaj wygląda na to, że chyba się nie uda. Tak jest. No ale może Malzahar się wreszcie trafi. Niestety jeszcze nie. Ale już trzymam kolejną trójeczkę, żeby zamienić z tą jednostką, która się trafi. O panie, groźnie to wygląda. Co ta Ahri trzyma? Dla kogo to są przedmioty? Pomyślałbym, że jakaś Katarina. Nie, może Akali jakaś, kurde, nie wiem. A dostajemy pieniążek. Mam Ziggsa ulepszonego, ale jeszcze go nie będę tutaj kładł do rolowania. Dopiero jak znajdę Malzahara jakiegoś. Cała naprzód w kierunku siódmego poziomu. I to właśnie tam zamierzam znaleźć szczęście. A jak idzie temu chłopkowi? Całkiem nieźle chyba. Seria wygranych. No, mocny gostek.
Tutaj mamy Poppy i chyba wezmę. To już będzie zawsze Popka. Teoretycznie ma być moim głównym tankiem, czyli główną jednostką przyjmującą obrażenia. Także lepiej mieć. No i dobra, jest pierwszy Malzahar, także to niech się tutaj kręci. Waga ciężka odpalona. I może na popkę wrzucimy sobie oblicze. Tutaj jest trująca pułapka. Dobra, czyli to jest ten owocek, którego szukałem. Także taki musicie znaleźć. Lokata mnie niestety sponiewierała, ale spokojnie, zaraz się wszystko wyklepie. Jeśli ta kompozycja działa, to zaraz wrócimy do gry. Jest Malzahar jakiś. Dobra, staniemy sobie tak. Co my tu mamy? Rel trójeczka. Mocne, mocne. Pytanie, ile mamy czasu tutaj na tę walkę? Za mało. A gościu ma w ogóle ulepszonego Malzahara. Co to za żarty. No dobra, już prawie siódmy poziom, także zaraz będziemy się troszkę ulepszać. W ogóle wcześniej miałem Kobuko i go wyrzuciłem przez przypadek. Dobra, mam dwie Gwen w ogóle, to jest szalone. Malzahara ulepszyć nie mogę. Także jest naprawdę grubo. No i co, biedny musi tankować? Nie da rady. On ma tylko jedną gwiazdkę. Dobra, idziemy na razie w wagę ciężką szóstkę. To sobie wyrzucę. Zakręcimy tą Gwen. I niestety bardzo boleśnie ulepszę <clears throat> Malzahara. Natomiast myślę, czy tutaj nie wrzucić krwiopijcy na tego Dariusa i Tytana. To mogłoby być dobre, żeby się teraz troszkę wystabilizować, bo jestem słaby. Ten Darius się całkiem mocno ulepsza. Tak, chyba muszę tak zrobić. Zyra. No nie, no muszę wytrzymać. Także musimy w ten sposób jakoś sobie poradzić. Katarina i jeszcze dwie gwiazdki. Dobra, muszę wygrać to. To się musi udać. Choć Darius na takich przedmiotach jest trochę słabszy, ale jest wytrzymały, więc byleby Malzahar dostał tutaj trochę czasu. O, Darius dużo tutaj wnosi, ale niestety, albo istety. Aj, kurczę, tak blisko, nawet z tym nie wygrałem. Niedobrze. Dobra, muszę wziąć różdżkę i skleić jakikolwiek przedmiot na Malzahara. Chyba że wezmę tego Dariusa i skręcę trójkę. Dobra, zaryzykujmy. Brakuje jednego. Ajajaj. No dobra, jest. Trafił się Darius. Miejmy nadzieję, że to wystarczy chociaż na chwilę. Mam tutaj ulepszone trójki, więc teoretycznie ten Malzahar jakby trochę się przyfarciło, to jest w zasięgu. Ale najbardziej liczę na to, że troszkę tych łupów wojennych teraz po, pozdobywam. Dobra, co my tu mamy? Kryształowe gambity. No, Darius, obyś był silny. Dobra, już jest na backline, także powinniśmy to wygrać. Ładnie. <laughs> Kolejny Darius. Ale trafiła się ta Serafina, której szukałem. Szukać kolejnej? Chyba nie. Dobra, wrzucę ją zamiast Aatroxa. Takie coś zagram. Choć teraz troszkę Darius jest słabszy, ale wierzę, że Malzahar zrobi swoje. Dobra, powoli się to wszystko rozpuszcza. Dobrze to wygląda. Mamy to. Żeby to był perfekcyjny comeback, czyli powrót do gry. Jest popka.
Skrzyneczka jakaś. Duplikator. O, proszę. Mimo wszystko dobrze byłoby się przesunąć na ten ósmy. Pytanie, czy to nie jest zbyt ryzykowne. Dobra, mimo wszystko zrobimy tak. Przebierzemy Dariusa, damy mu troszkę bardziej ofensywny zestaw. Tytan na popeczkę. Wbijemy ten poziom ósmy. I teraz raz sobie odświeżę, żeby wbić punkty zdrowia. I tak na razie musi być. Może jeszcze płaszczyk na popkę. No tutaj gościu gra Kajzę z Dariusem, także troszkę go skontestowaliśmy. I wygląda na to, że... że mamy to. Dobra, byleby odkuć ekonomię teraz i dokręcić tego Malzahara. Jak na złość się tutaj nie chce trafić. Dobra, kręcę do zera, żeby po prostu zwiększyć punkty zdrowia moim jednostkom. Walczę o życie, więc jakby... O, jest jeden Malzahar. No nie chcę ryzykować, mam dwanaście punktów zdrowia. I ktoś dokręcił Malzahara trójkę. Co ty mówisz? No mimo wszystko chyba dalej jest do zrobienia, pomimo tej puli skrzywdzonej. Ale jakby mi się tutaj trafił i w sklepie jeden, to mogę go dokręcić. Tak myślę. Dobra, jest tutaj jeden, jeszcze tu musiałby się trafić. Okej, tutaj się trafił. Oj, kurczę. No dobra, może to wystarczy? A ta dwójka, także gościu się nie dokręcił. Aby się przydał trzeci przedmiot na Malzahara też. A teraz ta kata też dobra w tym patchu. Okej. I w ten oto sposób, moi drodzy, <laughs> mamy top cztery. Jakby ta gra to taki dramat troszkę, ale no jakby bazuje na informacjach z internetu, że ta kompozycja jest w tym patchu spoko, tylko wiadomo, najlepiej nie forsować, tylko zagrać z dobrego spota. Ja tutaj wszystko forsuję. Ale szczerze, jakby tego Malzahara jakoś tam capnął, ale chyba Malzahar wrócił do puli, czy mi się wydaje. No nie widać go. No dobra, już to. Kajza i Mundo trójeczka. Także gościu chyba jest silniejszy. No i ten Mundo trójka to jest naprawdę kozak jednostka, także... Ale w sumie Kajza się spali, mimo wszystko. A że nasz Malzahar rośnie teraz w czasie, to raczej bez problemu. Dobra, nie wiem, zaczynam myśleć, że ja po pierwsze tutaj idę nagle. Leczka, łezka. Dajmy to na front. Cały czas palę ekonomię, ale głównie po to, żeby dać mojej, mojej drużynie zdrowie. dwieście pięćdziesiąt zdrowia na wszystkich jednostkach, to już całkiem chyba spoko. No i dobra, co ten gościu tutaj wyczynia? To jest potężny fest. Bardzo potężny gość. Darius, trzymaj się, proszę. Mamy to. Ale to jest gościu, z którym będzie rywalizacja. Natomiast wystarczy ten Malzahar, żeby się trafił. Na którejś z tych dwójeczek. Jest jeden Malzahar, taki zwykły. <clears throat> I uwaga. I to w sumie tyle. Mam też rękawiczki, wrzucę je na... na Jace'a chyba. I lecimy. Kata już trzy gwiazdki, także jest groźna. Gościu tu jakieś skrzyneczki zbiera. No ale wygląda na to, że dalej jesteśmy mocniejsi. Natomiast ten gościu z tym kryształowym gambitem, on dalej tutaj robi rzeczy. Uwaga, to dalej nie jest Malzahar. Ale teraz jest Malzahar. Dobra, mamy to. No i pięknie. No to teraz wierzę, że wygrywamy. Proszę bardzo, ten Braumik tutaj jest potężny. Braumik w ogóle w tym patchu jest chyba dużo lepszy. Na pewno lepszy niż w tych początkowych. Oho, i proszę bardzo. I ten Braumik właśnie, właśnie mnie wyjaśnił, nie? <laughs> No nic, trzecie miejsce. Niemniej, Malzahar jest ok. Dzięki, że jesteście. Powodzonka w T F T, wszystkiego dobrego i całuję w cy.